Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Nie ulega wątpliwości, iż ta ustawa jest niezbędna i czas jej wprowadzenia jest też ważny. Mówię to z wielkim przekonaniem jako wieloletni dyrektor, o czym pan poseł zdążył zauważyć, szpitala. Mówię też dlatego, ponieważ mam świadomość, jak zapisy obecnie obowiązujących przepisów utrudniały mi zarządzanie szpitalem, takie zwykłe zarządzanie na co dzień. I ten projekt ustawy likwiduje te absurdy i spowoduje, że sposób zarządzania zakładem będzie prostszy. W ostatnich latach koalicja PO i PSL jako metodę poprawy sytuacji podmiotów leczniczych preferowała komercjalizację, a potem ich prywatyzację. Te działania nie tylko nie poprawiły dostępności do świadczeń zdrowotnych, ale doprowadziły do zbywania majątku publicznego, często za bezcen, a także do utraty kontroli nad zabezpieczeniem dostępności do świadczeń zdrowotnych. Zgodnie z ustawą samorządy odpowiadają za zabezpieczenie potrzeb zdrowotnych i w sytuacji zbycia tego majątku zupełnie traciły tę kontrolę. Ta ustawa właśnie gwarantuje ciągłość udzielania świadczeń.
Dziękuję bardzo, pani poseł.